Cześć, witam Was wszystkich, Studio Prowincja. Dzisiejszym bohaterem będzie mechanik z prowincji. Kłaniam się uprzejmie, znacie gościa. I Skoda Fabia. Słuchajcie, Skoda Fabia to już była u mnie na kanale, ale z drugiej strony oglądaliśmy ją, bo z przodu tam były problemy silnikowe. Dzisiaj mamy problemy takie, no pierdoły, ale przy takich pierdołach już z doświadczenia wiem, że to najdłużej schodzi. Zakleszczone, zacięte drzwi, lewy tył, już odpuściły. Słuchajcie, wczoraj zablokowałem sobie specjalnie zamek, żeby mi się nie zamknęły, bo wczoraj tutaj się męczyłem z tymi drzwiami, o, z pół godziny. W końcu odblokowały się, puściły, otworzył ten zamek i, i były drzwi tak otwarte, wiatr pchnął, drzwi się zamknęły, a chwilę później centralny zamek z powrotem zaryglował, no i walka była od nowa. Także dzisiaj już zaryglowałem sobie tak, żeby mi się nie zamknęły i strona prawa tutaj, o, zobaczcie, podparte na jakimś kliniku takim e, szyba przednia, no bo e, prowadnica czy ten podnośnik się uszkodził. Elektrycznie jest ok, bo właściciel mówił, że to działa, tylko coś e, chrupi, chrzęści tam w środku i, no i podnosić nie chce. Więc tak to, tak to trzeba zrobić, że wymienić tutaj podnośnik i zamek z tyłu, z lewej strony. No i mamy wnętrze drzwi z Fabii. Taka konstrukcja znana z większości Volkswagenów, czyli ta blacha, taka płyta mocująca ten cały element, mechanizm podnoszenia szyby. Z tym wyjątkiem, że o ile w większości aut jest to kręcone na jakieś śrubki dookoła, to tutaj te otwory to są otwory po nitach aluminiowych, takich zrywanych. Ja sobie już to rozwierciłem i no, najprawdopodobniej nie będę miał takich nitów grubych. Znaczy, może nity by się znalazły, ale nie wiem, czy będę miał nitownicę do takich grubych nitów. No, ale zaraz sobie sprawdzimy, jak wyciągniemy całą tą płytę. Jeśli chodzi o podnośnik, no to standard. Mamy uszkodzoną linkę z różnych względów. Czasem to korozja, później czasem to po prostu zmęczenie materiału. Szoruje dotąd, aż zaczyna się o właśnie tak, takie zadziory się tworzyć i musi prędzej czy później urwać. Tak jak Wam mówiłem, mam nitownicę, mam nity. Problem jest tylko taki, że to teoretycznie jest największa końcówka, na, największa średnica i no nie przechodzi, nie? Minimalnie. Tutaj była taka mniejsza końcówka i wziąłem wiertło trzy i pół, przewierciłem, bo nigdzie nie mogę dostać nitownicy, już byłem w dwóch sklepach i wszędzie jest taki standard.
No dobra, zaraz zobaczymy, czy to pójdzie, czy jednak nie. Patent działa, rozwierciłem. Tu nie było mm, dużej różnicy, może jakieś dwie, trzy dychy. Powiększyć ten otwór wystarczyło, może nawet nie, może dwie. I przechodzi. Trochę jest utrudnione wyjęcie teraz tego druta i trzeba nowego nita zakładać i delikatnie stuknąć, żeby wypchnąć właśnie ten zerwany kawałek, ale działa, działa, robotę się zrobi, ok. Mówiłem, że coś musi się wykrzaczyć przy robocie. Co prawda nity wszystko mamy poskładane. Pasuje, natomiast posłuchajcie tego i zobaczcie. A z szybą nie dzieje się nic. Silnik pracuje, natomiast nie ciągnie nam w ogóle linki. No, ciekawe czemu nie działa. Hmm. Ciekawe czemu nie działa. Hmm. Dobra, zabieraka nie za, zabrałem z tej, z tej, e, z tej starej płyty. O, widzicie, tego elementu nie przełożyłem. Został po prostu zawinięty z linką. Dobra, działa. Słuchajcie, dzisiaj na warsztacie trzydzieści trzy stopnie przy pozamykanych drzwiach i oknach, bo jakbyśmy tu otworzyli, to byśmy mieli dużo więcej. Jak w piekarniku, ale piekarnik z termoobiegiem, także nie jest źle. A dzisiaj mamy historię pewnego Opla Vivaro. E, prosta robota, przynajmniej to na początku tak się wydawała. Pierwsze primo to niedziałający Parktronic. Znaczy on działa, ale w taki dziwny sposób. Czasem brzęczy cały czas, że mamy przeszkodę za sobą, czasem pika, tak jakbyśmy się zbliżali do tej przeszkody. Błąd w sterowniku tego Parktronika jest, ale taki jakiś dla mnie mało czytelny, albo taki bardzo ogólny, można powiedzieć. I sprawdzałem sobie o czym? Stetoskopem i mamy uszkodzone dwa skrajne, dwa skrajne czujniki. Dwóch już nie ma, bo zaraz do tego wrócimy, ale o te dwa skrajne, one są takie parchate. Zeszedł z nich lakier, to się zaczęło utleniać i są po prostu uszkodzone. Co to jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no i gniazdo, gniazdo przyczepy uszkodzone po jakiejś stłuczce takiej, wiecie, na autostradzie ktoś najechał na tył auta, o widać. To gniazdo się z tym uchwytem zgięło, dobiło tutaj do, do tej belki, do wzmocnienia haka, no i jest połamane. I nic w tym nie ma dziwnego, żeby wymienić takie gniazdo, nie trzeba mieć e, fakultetów nawet. Nawet taki prosty człowiek jak ja da sobie z tym radę, ale okazuje się, że w gnieździe są dwie krańcówki, takie micro switche, znaczy tutaj macie akurat jeden, a tutaj po tej stronie macie światełko, na dole pod wstecznym będzie światełko przeciwmgielne. Zobaczcie, jak tutaj ściskam tego mikroswitcha tak, to to światło się pojawia i znika. Drugi mikroswitch nie przeżył w ogóle, jest jakiś taki roztrzaskany, bo ta obudowa popękała. I tutaj mamy, tutaj mamy Obwód, który on w zasadzie to chyba otwierał, bo te mikroswitche są normalnie zamknięte, czyli w stanie spoczynku zamykają obwód, rozłączamy je dopiero montując wtyczkę od przyczepy. Do czego zmierzam? Pierwszy służy do odłączania przeciwmgielnego w przypadku holowania przyczepy, czyli normalnie tutaj na przyczepce nam się będzie przeciwmgielne światło świecić, natomiast nie będziemy mieli tego światła na aucie. Nie tworzą się refleksy wtedy i takie inne dziwne historie. Drugi ten obwód, myślałem, że to może będzie, wiecie, do, albo do wstecznych świateł, do światła wstecznego, żeby rozłączać, albo po prostu do parktronika, ale żaden z tych obwodów nie przestaje działać. Parktronik działa cały czas, czy mamy złączone kable, czy, czy rozłączone. Światła wstecznego też działają. To z parktronikiem nie ma problemu, bo jest przycisk na desce, można go zdeaktywować przy cofaniu, a działa tylko na tył, bo tylko z tyłu są czujniki, więc przód jakby nam się nie de- dezaktywuje. U, zagwantwane to wszystko. Dobra, i teraz co? Bo to jest y, część łatwa, natomiast tak, przy zamawianiu części dzisiaj okazało się, że czujniki przyszły, ale w ogóle nie takie jak trzeba. Całkiem inne, mm, inna wtyczka. Tutaj mamy w jednej linii piny ustawione, natomiast przyszły mi takie czujniki w trójkąt. Nie da się ich założyć w żaden sposób. Są już zamówione oryginalne po Valeo, po numerze, bo tutaj waleowskie te czujniki są. Dość drogie, jeśli chodzi o czujniki oryginalne. I gniazdo przyczepki właśnie, które dostałem bez, bez tych mikroswitchów. One są, te gniazda, z dostępnym jednym mikroswitchem. Nie widziałem takich, nigdzie nie spotkałem. Wczoraj siedziałem nad tym z godzinę i no jakoś nie mogłem znaleźć. Natomiast będę miał takie gniazdo dzisiaj z jednym mikroswitchem, czyli ten do świateła, o, do światła przeciwmgłowego. Jeszcze tylko stop sobie zobaczę, bo widzicie, tutaj mamy światła pozycyjne. Kierunkowskazy sprawdzałem, stopu jeszcze nie wiem. Co prawda jest naciśnięty, ale... Panie Zdziśku, proszę nacisnąć stop. Nic się nie dzieje. Panie Zdziśku, o stop prosiłem. O, dobra. Jest wciśnięty, jest. Dobra, i tak niech pan trzyma chwilę. Dobra, działa nam wszystko. Tak sobie, wiecie, sprawdzam, bo żeby później nie było, że po przekładce gniazda na przykład coś nie działa, bądź teraz coś nie działa. To mocno była zagięta ta instalacja, dlatego też ją tu trochę rozciąłem, bo była przyciśnięta tym uchwytem, ale na szczęście nic się nie uszkodziło. Trochę izolacji i będzie gicior. No ale to musimy czekać teraz na towar, bo, bo nie ma. Tak zawsze jest, że jak wam się spieszy albo pilna sprawa, to zawsze coś się musi z towarem, z zamówieniem podziać. No ale cóż, nie przeskoczysz. A dzisiaj, za chwileczkę, moi drodzy, zajmiemy się czymś naprawdę konkretnym. Poważnymi rzeczami, nie jakimiś tam, wiecie, pierdołami.
W końcu będzie to, na co wszyscy czekali od dawna. Napięcie buduję teraz, jakbyście nie wiedzieli, także proszę się dziwić. To właśnie, o czym przed chwilą mówiłem, poważna robota. Mamy burtę tylną od przyczepy rolniczej, takiej samokiprującej. Znaczy no ona sama nie kipruje, musi mieć traktor i ciśnienie oleju, ale ogólnie chodzi o to, że jest hydrauliczne kiprowanie paki. Tutaj mamy takie zlecenie dostarczone przez szwagra, a że go lubię, to mu zrobię. Chodzi o to, aby w tej burcie wykonać takie, taką zasówkę, okno takie do zsypu zboża. Jak wiadomo, żniwa w niektórych regionach w pełni, w niektórych regionach już się zaczynają, rozkręcają, a pogoda sprzyja. Chodzi o to, aby kiprując, kiprując, wiecie, podnosząc do góry całą tą skrzynię załadunkową, mieć tutaj takie okno, sobie odsunąć zasówkę i żeby to zboże takim kontrolowanym strumieniem mogło się zsypywać na przykład do dmuchawy czy tam innej żmijki. Żmijka to, wiecie, tutaj w potocznym rozumieniu to nie jest wcale teściowa, tylko po prostu to takie urządzenie, spirala taka wirująca, która potrafi przenosić zboże. Taki elewator do zboża o, z takim napędem, takim świdrem długim. To tyle na razie. Myślę, że trzeba będzie tutaj, no bo tutaj mamy na środku wzmocnienie, więc na środku tego nie zrobimy. Pod jedną stroną muszę to zrobić gdzieś tutaj. Wyciąć takie okno rewizyjne i zastosować, wiecie, coś takiego w stylu jakichś prowadnic, dospawać. No, coś się wymyśli. Być może wzmocnimy tą blachę najpierw, jak wytnę okno, to wzmocnimy sobie tą blachę płaskownikiem, damy taką ramkę. Po co? Po to, żeby no, ta blacha, bo ona jest dość cienka, żeby nam to nie pracowało, żeby ta zasuwa się nie kleszczyła, ale to wyjdzie pewnie w praniu. Że taki otwór wystarczy w zupełności. Tutaj od środka daję takie wzmocnienie. Otworowo sobie to przyłapę z taki, no jest odcinek jakiejś blachy, to nie jest nawet płaskownik, dlatego to nie jest idealnie proste, co nawet widać, ale nie, nie będzie to tutaj miało większego znaczenia. Przyspawam to jako wzmocnienie, ponieważ tutaj ta blacha w burcie to jest jakieś zero przecinek osiem, bardzo giętka i po wycięciu takiego okna, gdybyśmy tego nie wzmocnili, to jest prawdopodobieństwo duże i ryzyko, że napierający materiał mógłby wypaczać tą blachę, a to by powodowało, że nasza szufladka, to okno by się po prostu nie otwierało. Dlatego tu sobie wzmocnimy przynajmniej dwie strony, bo tutaj od wewnątrz, tutaj mamy wzmocnione, tam jest od spodu profil i tutaj od dołu profil, tutaj jest bardzo małe, mała powierzchnia, tutaj jest około, no nie wiem, centymetra, więc tutaj nie, nie powinno być z tym problemu. No i od zewnątrz będą prowadnice i szuflada.
Słuchajcie, wszystko jest gorące, bo spawałem na te, nawet ta blacha aluminiowa nagrzała się tak, że ręką tego nie dotknę. No i okej. Myślę, że zadanie swoje będzie spełniać i roboty szwagier będzie miał dużo mniej. No, jak wystygnie, to jeszcze się podoklepuje, powyprostowywuje i myślę, że koniec tematu. Nie ma tutaj co drążyć dalej. Dotarły czujniki parkowania. Sprawdzamy. Odsuwamy się. Dobra, jest ok, działa. No i ostatnia próba, czy wszystkie funkcje w gnieździe działają. Wszystko jest ok, gniazdo jest założone, ale historia z tym związana, mm, szkoda gadać, po prostu trzy razy zamawiane to gniazdo i tak nie jest docelowo założone tak, jak być powinno. Finalnie założyłem bez krańcówek, dlatego że tylko takie na chwilę dostępną mogłem dostać, a auto już nie może stać, stoi dwa dni z gniazdkiem. No takie tam jakieś perturbacje przy zamówieniach. Najpierw gniazdo, które zamówiłem, nie miało, bo nie wiedziałem, że ma mieć. Później przyszło rzekomo uszkodzone. Już na hurtowni to gdzieś tam zweryfikowano, więc zamówiono drugie, kolejny dzień zwłoki i okazuje się, że przyszło z powrotem bez krańcówek. Więc póki co muszę auto oddać. Hak działa, przyczepka może być holowana, natomiast no, nie będzie nam rozłączać ewentualnie światła mm, przeciwmgielnego, jeśli podłączymy przyczepę. I mamy jeszcze jedną zagadkę w Oplu Vivaro. Tym razem problem z zegarami. Jakiś, jakiś czas temu zegary po prostu umarły na chwilę. Dopiero po ponownym odpaleniu, czy jakoś tak wstało i od tamtej pory wszystko jest ok. To już jest przeszło tydzień, może dwa, nie wiem. Jakoś tak, ale już no, kilka ładnych dni, od tamtej pory auto jeździ, nic się nie dzieje, natomiast wtedy zegary umarły, tak jak mówię, nic się nie, żadna wskazówka się nie podniosła i w instrumentach mieliśmy, czyli w zegarach mieliśmy błędy, tak jakby brak komunikacji z całą resztą podzespołów, czyli automatyczną skrzynią biegów, sterownikiem silnika i A B S-em. To były wszystkie błędy od kanu. I dzisiaj po tygodniu, jak auto było pierwszy raz na... No ja skasowałem błędy, bo wtedy, wtedy nie miałem po prostu czasu i ani pomysłu na to. <clears throat> Zwłaszcza, że wszystko wróciło do normy. Dzisiaj sobie chciałem sprawdzić, co się dzieje. No i nie mamy żadnych błędów. Hm. Ciekawe. Próbowałem ruszać tutaj wszystkimi kablami, wywołać to jakoś z powrotem, no ale niestety nie da rady. Pewnie się odezwie, bo takie rzeczy nie dzieją się same bez przyczyny. To może stać się za tydzień albo za dwie godziny, albo przy kolejnym odpaleniu. No ale póki co ciężki, ciężki temat. Ciężko ugryźć te i zgadnąć, w którym miejscu jest problem, skoro on na chwilę obecną nie występuje.
Jeszcze sobie sterownik silnika zobaczymy, czy mamy jakieś błędy. No nie, wszędzie czysto. Dobra, to tyle. No niestety, czasami tak to z tą diagnostyką bywa, że próbujecie, ale, ale nie ma tropu, bo trop się urwał.